Dzień dobry, dzień dobry. Mam dzisiaj dla Was owsiane batoniki z truskawkami. Zobaczcie, jak je przygotować. Pamiętajcie, żeby koniecznie zasubskrybować nasz kanał. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić hit TikToka, czyli batony owsiane z truskawkami. Zaczynamy od przygotowania kruszonki owsianej, czyli wrzucamy miękkie masło do miseczki, a następnie dodajemy do niej cukier, puder, mąkę, płatki owsiane oraz odrobinę proszku do pieczenia. Wyrabiamy. 2/3 całości naszej kruszonki przesypujemy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i uklepujemy. Gdy kruszonka jest już przełożona do blaszki, zaczynamy kroić nasze truskawki i wykładać nimi nasze ciasto. Gdy truskawki są już przełożone na naszą kruszonkę, posypujemy pozostałą jej częścią. Tak przygotowane ciacho, które później stanie się batonami, wkładamy do pieczenia na około pół godziny w temperaturze 180 stopni. Nasze batony są już prawie gotowe, pozostało je jedynie pokroić w mniejsze kawałki. Batony są już gotowe, nie pozostało mi nic innego jak spróbować. Pyszne, zdrowe, owsiane batony z truskawkami. Taką przekąskę możecie spokojnie zabrać do pracy albo do szkoły, czy na studia. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i wpadajcie do mnie na Instagram. Miłego dnia, pa pa.